Szymon, szkoda tego spotkania, bo wiemy, jaką siłą dysponuje w lidze Ł K S. Tymczasem w pierwszej połowie my stworzyliśmy okazję, ty miałeś tą okazję, zwłaszcza na początku pierwszej połowy. Zabrakło chyba szczęścia dzisiaj.
Tak, myślę, że zabrakło szczęścia. Na pewno dużo, dużo pracy włożyliśmy w ten mecz. Każdy dał z siebie sto procent. sto procent. Myślę, że przy odrobinie szczęścia, może wręcz nawet w przypadku, jakby piłka lepiej się odbija i wpadłaby bramka, myślę, że ten mecz całkiem inaczej by się potoczył. Ale no, na pewno jesteśmy zadowoleni ze swojej postawy. Szkoda tej końcówki, tych dwóch bramek, ale myślę, że to, co pokazaliśmy dzisiaj, napawa optymizmem przed następnymi meczami.
No właśnie mówisz o tej końcówce, tych, tych ostatnim kwadransie. No można dzisiaj powiedzieć piątek trzynastego i jak nie Ł K S strzelił bramkę, to, to, to my sami sprezentowaliśmy rywalom gola.
No niestety tak też było, że, że przypadek, no przypadek w, te, w tej sytuacji był i Iwan skierował piłkę do naszej bramki. No, no nic, no, wyciągniemy wnioski na pewno z tego meczu i myślę, że, że następny będzie dużo lepszy i, i myślę, że trzy punkty y, zdobędziemy.
To chyba też dobrze, że tak szybko następuje po tym mecz z Resovią i, i szybka szansa na rehabilitację.
Dokładnie, cztery dni zostały do kolejnego meczu, także musimy zapomnieć o tym, co się stało dzisiaj i skupić się już na, na następnym rywalu.
Ostatnie pytanie takie, Szymon, na pewno martwią te urazy, które eliminują z graczy. No nie wiemy, jak, jak będzie wyglądała sprawa z Erikiem, ale no już na początku sezonu mamy tutaj z tym, z tym problem.
Tak, na pewno to martwi, ale myślę, że, że szybko dojdziemy do siebie i każdy, każdy, każdy zrobi wszystko, żeby być w pełni, w pełni dyspozycyjny i, i będzie okej.